Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Już jutro na serwer live dostaniemy patch 11.2 Ghost of K'aresh. Pojawi się nowa lokacja, nowa kampania i wiele innych nowych rzeczy. Omówienie tego, co nas czeka, znajdziecie na moim kanale, jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu. A co do sezonu trzeciego The War Within, to wystartuje on dopiero 13 sierpnia. Żeby się jednak przygotować pod nowy sezon, to od jutra będą się pojawiać poradniki do dungeonów Mythic Plus. Postaram się je wstawiać codziennie, zaczynając od najnowszego dunga, jakim jest Echo Dome Aldhani. Poradnik do niego pojawi się jutro o godzinie 6 rano, tak żebyście mogli wskoczyć na niego w jak najszybszym tempie. A kolejne poradniki do kolejnych dungeonów będą się pojawiać w następnych dniach o godzinie 10 przed południem. Tu chciałbym też zaznaczyć pewną rzecz, że poradniki, które będą się pojawiać, będą w nieco innej formule. Mianowicie będą przetłumaczone bardziej na chłopski rozum, żeby nie tłumaczyć wam tego jak z podręcznika. Poradniki powinny być szybkie do obejrzenia dosłownie przed startem dunga, a nie słuchanie prawie 10 minut pierdolenia o wszystkim i niczym. Według ankiety na moim kanale to wam w sumie też bardziej odpowiada krótsza forma niż ta długa, więc idąc za feedbackiem dostaniecie to, co chcecie. Nie przedłużając więc, od jutra zaczną się pojawiać poradniki, a teraz przejdźmy do treści dzisiejszego materiału. W patchu 11.2 nasz bank przejdzie drobny rework, gdzie wspominałem o tym w poprzednich tygodniówkach oraz na samym omówieniu patcha 11.2. Blizzard ostatnio rzucił też informację, że kiedy przedmioty z Void Storage oraz Reagent Banku będą przenoszone, to część z tych itemów może zostać automatycznie usunięta. Mówili tutaj o rzeczach, które nie mają już żadnego zastosowania w dzisiejszym World of Warcraft, jak na przykład, nie wiem, klucze do otwierania dungeonów. I mają one zostać usunięte w celu zwolnienia przestrzeni w naszym banku. Spotkało się to oczywiście z falą krytyki, gdzie ludzie pisali, że co jeżeli gracze trzymają te przedmioty z sentymentu, czy jako oznaka, że grali w tamtych czasach i mogą się tym pochwalić w formie takiej kapsuły czasu. Nie wiem, czy Blizzard na to odpowiedział, nie wiem też, jakie dokładnie przedmioty mogą zniknąć, ale uważam, że nie jest to dobry ruch z ich strony. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Blizzard przygotowuje się do startu sezonu trzeciego i wypuszcza ostatnie szlify w postaci zredukowania HP wszystkim mobom na dungeonach Mythic Zero o 2%. Dodatkowo moby na zerówkach będą nam zadawać o 10% mniej obrażeń. W przypadku Mythic Plusów HP tych mobów zostanie już zwiększone o 14%, a obrażenia zredukowane o 4%. Jeżeli chodzi o delwy oraz moby w otwartym świecie, to ich HP zostanie zwiększone o 10%. Będąc dalej przy temacie dungeonów Mythic, to jak już mówiłem, poradniki do nich zaczną się pojawiać od jutra. Ale tu dodatkowo taka informacja, że z poziomu Mythic Zero będą dropić przedmioty jakości Champion, czyli na 681 item levelu. W patchu 11.1.5 otrzymaliśmy do gry nowy feature do interfejsu, jakim jest Cooldown Manager. Miało to nam zastąpić addon Weak Aura, jednak w pierwotnej wersji nie miało to nawet podjazdu do tego addonu. Mówiłem jednak o tym, że ma to bardzo duży potencjał na zniwelowanie addonu Weak Aury, no i tak się właśnie dzieje. Mianowicie to w końcu będziemy mogli wybrać umiejętności, które chcemy, żeby były widoczne lub ukryte. Będzie można także zmienić kolejność tych skilli w pasku, który nam ten interfejs pokazuje. Dochodzi opcja pojawiania się timerów, wielkości i innych takich małych główienek.
Ale przede wszystkim, moi drodzy, to będziemy mieli możliwość zrobienia naszych własnych pasków do trackowania, czyli śledzenia naszych dotek, buffów czy nawet debuffów. Dojdzie także opcja stworzenia pasków z naszymi defensywkami, które będą nam podpowiadać, ile będą jeszcze trwać i czy na przykład są gotowe do użycia. Pojawi się także możliwość dodania specjalnych dźwięków do danych skilli, jak na przykład zejdzie z niego cooldown. Blizzard nie olewa tego systemu i bardzo kurwa dobrze. Idzie to w dobrą stronę, więc gratki, Blizzard. Niestety nie wiadomo jeszcze, kiedy dokładnie te zmiany się pojawią, ale pewne jest to, że w niedalekiej przyszłości. Może jeszcze w dodatku The War Within w takim patchu 11.2.5 lub 11.2.7. Albo doczekamy się tych zmian dopiero na dodatek Midnight. Kolejna rzecz, jaką jeszcze dostaliśmy, jest Single Button Assistant, który pojawi się w patchu 11.1.7. W trakcie jednego z wywiadów pracownik Blizzarda, a dokładniej Morgan Day, powiedział o przeogromnie pozytywnym feedbacku dotyczącym SBA, czyli Single Button Assistant. Powiedział, że oczywiście będzie to na bieżąco update'owane, jednak tu chciałem wspomnieć, że Blizzard nie planuje jakichś większych rzeczy z tym systemem. Przynajmniej na razie. Jeżeli działa i się sprawdza, to po co to ruszać? Mamy nowy miesiąc, a Trading Post pojawi się już parę dni temu. Ci, którzy grają, wiedzą o tym od dawna, a ci, którzy chcieliby wrócić do gry tylko po nagrody z Trading Postu, to w tym miesiącu będziecie mogli zakupić aż 3 mounty. Szachownicę do latania, alianckiego tygrysa w hordowym armorze oraz hordowego wilka w alianckiej armorze. Oprócz tego to do kupienia są także szachowe sety kosmetyczne, szachowe bronie, piżamy oraz Battle Pet. A bonusem za wypełnienie całego paska jest druga szachownica do latania w postaci mounta. Pojawił się nowy Twitch drop, gdzie tym razem do zdobycia będzie Battle Pet w postaci takiej pandy. Wystarczy, że obejrzycie 4 godziny streamów z World of Warcraft na Twitchu. Pamiętajcie tylko o tym, żeby mieć połączone konto Blizzarda z Twitchem. Czas na spełnienie kryteriów oraz zdobycie tego Battle Peta macie do 2 września. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Jak już mówiłem, to już jutro dostaniemy patch 11.2 Ghost of K'aresh. Po jego całkowite omówienie raz jeszcze zapraszam na swój kanał. Brawl PvP w tym tygodniu to Shado-Pan Showdown. Jutro trzecia edycja eventu The Turbulent Timeways dobiega końca. Pojawi się więc event na bonusowe areny Skirmish. Do 8 sierpnia, czyli do piątku, potrwa event Trial of Style. Dzień później, czyli 9 sierpnia, w sobotę zamknięty zostanie Darkmoon Faire. Afiksami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Devour, Tyrannical oraz Fortified. A od 12 poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Kordak w krainie Isle of Dorn, The Gobfather w krainie Undermine oraz nowy World Boss na K'aresh, czyli Reshanor. Pamiętajcie o nowym sierpniowym trading poście oraz nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!